Dzień doberek, to znowu ja, z tej strony Mariusz i to jest 13. odcinek z serii Super Mario 64. No i jak ten ostatnio... Ej, zaraz w sumie co ja robię? To zobaczcie, ile mam gwiazdek. To nie jest ten jakby... Nie teges. Hej, halo, ja chcę stąd wyjść. O. No to ja próbowałem... Też chciałem wczoraj nagrać odcinek, ale nie zdążyłem, więc teraz to zrobię. No i właśnie jak ostatnio nagrywałem, no to pamiętacie, że byłem w tym kolejnym świecie. No i ten zimowy świat właśnie ukończyłem, no ten drugi taki zimowy. No i teraz zobaczymy sobie kolejny świat. Czyli chyba ten. O. Tak, 11. świat. Wow. Jakaś zalana kraina. O. Okej. Oła. No nie. To nie miało tak wyglądać. Ej! Okej, to chodźmy tutaj jeszcze raz. Zobaczymy, co my tutaj mamy. Top of the town.
Czyli mam... Ała! Wejść na sam szczyt miasta, no dobrze. Hejka. Ła! Yeah! Ła! O nie. O. O, tutaj jest jeszcze jakaś gwiazdka. Ło! O! Ała. Ej, no ja chcę go złapać, a nie, że on mnie łapie. A! Ej, no to już było niefajne. Tak jak zresztą wszystko, co on robi. Ha! No ej, nie, nie, nie! A! Ła! O, to musi być bolesne. Hejka. No, było ze mną nie zadzierać. O, o nie! Jest! Patrzcie na te tło. To jest jakieś takie miasto starożytne. To jest w ogóle chyba ten. Jakaś Turcja chyba, coś takiego. Albo Grecja.
O, to jest tak idealna gwiazdka. Chyba to jest ta, żeby zrobić dwie gwiazdki naraz. Żeby było szybciej, no to zrobię od razu tą gwiazdkę, którą trzeba i 100 monet zbiorę przy tym. No to tylko gdzie jest to... O! Dobra, na sam dół sobie to obniżę. Ej, no nie. O, tam jest jeszcze niższe. Ha. O nie, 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 nie mogę tego przegapić tej okazji. O! Okej, tutaj trzeba odkrywać takie sekreciki. O, 51. 52. No dobra, kolesiu, mógłbyś mnie wywalić? Wow. O, o. Ała. O, o, prawie by mnie wywalił do, nie wiem, jakiegoś tam końca świata. Nie! Oła. Dobra, dobra, chodź tutaj. A, wywal mnie tam, proszę, nie! O, o. Ej, no ale ja się tutaj prowadzę. O. Nie, nie. O, dwa życia. O. Okej. Ej, ale zaraz. Tutaj też coś jest.
No nie, tam jeszcze było, przegapiłem. Ała. O, to już wszystkie. Jeszcze tylko wystarczy, zbiorę parę monetek. O, ała. A! O, ała. Dobra. Jeszcze 10 monet. Zanim się ruszę tam do tej gwiazdki. 5 monet. Ała. Te roboty nie chcą współpracować. A, tutaj coś przegapiłem. O, tamten gość, który ciągle mnie wcześniej wywalał, to on ma parę monet. A! Nie, nie! Tak.
Winda. Jakaś szybka. No dobra. To warto się pośpieszyć. Ła! O, o. Tutaj trzeba się pośpieszyć naprawdę. No i spóźniłem się na windę. Tylko uderzyłem się w ścianę. Dobra. Ała! Nie, nie, jedno życie będę miał, tak? Jedno. <gasps> O nie, nie. Dobra, ja i tak to robię, ja to robię teraz. O kurde, jedno życie. O, tam są monety, to... A, tam jeszcze na górze było trochę. A. Dobra, dobra, dam radę, jest! Te monety sobie zostawię na wypadek, jakby znowu była taka akcja. Nie! O, jest, dobra. W ostatniej chwili.
Dobra. Jak widać, tutaj jest ta bomba. Okej, no to ja muszę tak jakby trafić tam do tamtej takiej dziury tam. No to... Dobra. O, tam są życia. A, nawet nie zebrałem ani jednego. Dobra, ja się tam wystrzelę od razu do tej dziury, o której mówiłem. Dobra. O, jest! Tajne, zatopione miasto. Wow! Jest nasza stalowa czapka. Ej no, aj! O, o. Muszę odnaleźć ten taki kryształ. Bo jak to jest takie, o. Jak jestem pod wodą, tutaj się nie da funkcjonować. A ja muszę odnaleźć 8 czerwonych monet.
Co mi w ogóle to dało? To na czym jestem? Nie, dziwne. Ała! Nawet nie trafiłem. Ej! Nie chciałem się puścić. Oj. Dobra, co mi to daje? Nie wiem. Nieważne. Ła! Aha, po dachu się nie da? Okej. Czyli, że tak, muszę się dostać tam na górę. Najlepiej byłoby się tak robić te wall kicki. Ła! A, tylko że tutaj może się nieźle uderzyć. Dobra. 5. O! Ej, nie chciałem spaść akurat. Tam jest na pewno jeden. Okej, czy mogę robić te wall kicki tutaj? Bo chyba tak. Ła, tylko że to jest dosyć trudne, a jak spadnę, no to się zabiję. Uff. Ała! Nie! Okej, dobra, dobra, dobra. Czemu ten Lakitu lata tak nisko tą swoją kamerą? Ja chcę, żeby on był trochę wyżej.
Oła. Tak, gdzie może być ostatnia, tak? Ostatnia. Nie, ostatnia zaraz. Aha, dwie ostatnie jeszcze. A może to są... A, ej, a może to są po prostu te... Ej, no nie chciałem go zabić. No fajnie byłoby go zabić, ale chciałem się zrobić taki skok fajny. No właśnie, one tutaj przez cały czas były. A. Ale ze mnie gapa. Dobra, jeszcze tutaj została ostatnia gwiazdka, to ją zrobię. O, tutaj jest ta ostatnia gwiazdka na ten odcinek. Ej, a w ogóle to nawet... Teraz, gdzie jest ten kryształ? O! To zaraz muszę znaleźć niewidzialną czapkę. Gdzie ona tylko jest? O, tutaj. Świetnie. O, przez to mogę tak przechodzić i przez to... Dobra, teraz muszę poczekać chwilkę. Może tak mi się tam uda dojść? Nie.
Jest! No to więcej gwiazdek zdobędę w następnym odcinku. Pa!